Za chwilę popłyniemy do Finlandii, do Helsinek. Za godzinę odpływamy. Płyniemy dwie i pół godziny. Będziemy mieć trochę czasu, więc zwiedzimy Helsinki. No i jutro idziemy do Kirami. Konstrukcja drewniana, bale klejone, drewno iglaste. No to szacunek, naprawdę. Ciekawa budowla. Konstrukcja się znajduje w Helsinkach. Widać, że to mają właściwe podejście do drewna. Szanuje drewno, pokazuje, eksponuje i to, to jest, to jest piękne. Firma, która produkuje bale z drewna z wkładem z tworzyw, bale podgrzewane. To jest nasz kolejny partner w Finlandii. Więc na nasz projekt będzie udostępniona jedna balia, którą przetestujemy na zamarzniętym jeziorze. Zobaczymy, jak się, zobaczymy, jak się sprawdzi w tych warunkach, kiedy jest wlewana woda i co chwilę wylewana. Zresztą będzie mróz. Zobaczymy, czy ten wkład z tworzyw sztucznych wytrzyma. Jedziemy teraz właśnie na północ, po Finlandii. Przyroda jest trochę inna. Przedstawiłem, czym się zajmuję na co dzień, to znaczy technologią drewna, że nie tylko nas jakby fascynuje sport, pasja, analiza możliwości ludzkiego organizmu, ale również drewno. Że jestem doktorem z tej dziedziny, z technologii drewna, z obróbki termicznej, a tak się składa, że bale są wykonane z drewna skandynawskiego, drewna o wyjątkowych parametrach, dlatego że wyrosło w tych skrajnie trudnych warunkach. Wczoraj w nocy przyjechaliśmy do Rovaniemi i dzisiaj z rana rozpoczęliśmy poszukiwanie miejsca, gdzie mogę spędzić te dwa miesiące. Tak się składa, że dzień jest bardzo krótki, więc o dziesiątej już, powiedzmy, już coś widać, a o czternastej już jest ciemno. Dzisiaj pierwszą noc spędzę już na lodzie, mam wszystko przygotowane do spania. Był wiatr, trzypalo, później śnieg, ale widzę, że nie przemoknięty.
Jutro przetransportuję tutaj wszystko. Jest bardzo ładne zakole. Jestem ciekaw, jaka jest głębokość wody. Czy da się morsować. Więc jutro zrobimy kilka przerębli, zobaczymy. Ale naprawdę jest cicho, lasek, zatoczka. Nalałem wody do bali, zamorsowałem w bali, pierwszy raz w Laponii. No, czekam na mrozy, jak będą większe mrozy, to lód będzie grubszy, żeby to wszystko wytrzymało, ponieważ jak nalałem do bali wody, to lód zaczął pękać. Już drugi dzień w Laponii za mną. Przeniosłem swoje spanie w drugie miejsce. To jest takie miejsce bardziej zaciszne. W tym miejscu się spotykają dwie rzeki. Też lód trochę grubszy, ma około ośmiu centymetrów grubości. Bala już złożona, skomplektowana. Jeszcze podociska z lącza. Można nalewać wody, palić i się kąpać. Z tego drewna są produkowane bale drewniane firmy VINGBERG z drewna pozyskanego w Skandynawii. To drewno się cechuje większą też wytrzymałością na działanie różnych niekorzystnych warunków. Czym trudniejsze są warunki wzrostu drzewa, tym odmienne są cechy danego drewna. To drewno jest przeważnie bardziej gęste, bardziej zwarte i ma wyższą wytrzymałość. Drewno ma naturalną trwałość. Ta trwałość jest uzależniona od szeregu czynników, takich jak gatunek, rodzaj drewna oraz w jakim środowisku dano, dane drzewo wyrosło.
Te cechy możemy jeszcze poprawić poprzez modyfikację termiczną, to znaczy obróbkę drewna wysokimi temperaturami. Takie drewno z wyglądu jest dużo ciemniejsze i poprzez taką obróbkę zyskujemy takie cechy jak zmniejszenie zmienności wymiarowej, to znaczy to drewno w mniejszym stopniu pracuje, ale również się zmniejsza przewodność cieplna, to znaczy to drewno funkcjonuje bez małego jak termos. Więc jak widzimy, że na trwałość, żywotność bali wpływa masa czynników, takie czynniki jak siedlisko, modyfikacja termiczna i dzięki czemu uzyskujemy wyrób o dużo większej trwałości i żywotności. Nazywam się Valerjan Romanovski. Chciałbym spędzić dwa miesiące w tym miejscu bez korzystania z ciepła, w tych warunkach. Taki mamy projekt założony przez zespół Oswajamy Żywioły.